No i przeróbki, przeróbeczki. Ma być potrójna puszka, nie podwójna. Kurczę, co innego ustalone z panem inwestorem, co innego z panią inwestorką. Ma być do kabla HDMI coś takiego. Ktoś mi tam, jeden z was mi mówił, że są takie końcówki puszek, czy tam jak to się tam nazywa, gniazdka do HDMI, ale ma być taki, który jest też zamontowany tu, że ten kabelek se dołem wyjdzie i po prostu będzie se na... No będzie se kabelek dyndał. Bo zaraz mi pouciekają te blaszki. Dwie uratowałem i gdzieś tam mam z odzysku. To się też przydadzą. Zapianuję, flizeliną zaciągnę. <clears throat> 78 kupiłem. 70, 68. Otwornicę do bimetalu. Bo te do karton gipsu jednak sobie średnio radzą. O ty w dupę jeża. No nie. <laughs> Porobione. Toś powiercił teraz. Szybko trzeba coś wykombinować. Wiertarki zwykłej nie przywoziłem, bo nie była mi potrzebna. Ale dobrze, że jest młot. No i mi rąk nie poukręcało. No i dobra, i to akurat tu wypchnę, akurat mi od dołu pod puszkę wejdzie, będzie elegancko. No to żrę. A ja się tymi od płyt gipsowych męczyłem. Tamtym to nie idzie tego umemłać. Płyty. Co by nie było, jest kawał płyty do rozwiercenia.
No, tak wygląda prawie skończona robota. Uniflotem zrobione. Zastyk zaciągnąłem białym. Za chwilkę poprawię jeszcze raz białym. Jest elegancko. Śladu nie ma. Życzenie spełnione. Tu na razie jeszcze osprzętu nie montuję, bo jeszcze tą ścianę naraz muszę przemalować, tą tylko od łazienek, dlatego że zarabiałem tutaj, bo nie wiem, czy o tym mówiłem, po wsadzeniu tych kubeczków, które firma daje i przykręceniu zawiasów, na dole wypchnęło po prostu towar. Buła się zrobiła, dlatego musiałem to poprawić, zagipsować i tą ścianę jeszcze raz całą przemaluję. Jak montujecie drzwi i przymierzacie je, czy pasują wam, no wiadomo, regulujecie zawiasy, trzeba ustawić odpowiednio. To nigdy, ale to nigdy nie wchodźcie do środka i nie patrzcie, jak się zamykają. Ja popełniłem ten błąd, wszedłem do środka, patrząc się na górę, czy mi nie zawadzają tu, po prostu je pociągnąłem i się zatrzasnąłem. Bez klamki. Nie miałem przy sobie nic, prócz próbówki i klinów. I zobaczcie, co robiłem. Normalnie łamałem w rękach kliny plastikowe, żeby się wydostać. Drewniany klin próbówką pociosałem, żeby się wydostać. Próbowałem go wcisnąć w zamek. Dopiero udało mi się wcisnąć taki kawałeczek. Plastikowy klinik. Pomiędzy nie wcisnąłem próbówkę i razem trzymając za tą końcóweczkę udało mi się zamek otworzyć. No po prostu... Ale jaki byłem po prostu zły, jak zatrzasnąłem je, no patrzę se na górę, patrzę, chlast, mówię, <clears throat> Mówię, przecież ja nic przy sobie nie mam, tylko próbówkę. Także na przyszłość, kurda, bo zaraz znowu nie wyjdę, bo tam bas strasznie jest. Także na przyszłość, jak zakładacie drzwi i je przymierzacie i nie daj Bóg chcecie wejść do środka, klamki, które są od danych drzwi, włóżcie do pomieszczenia, w którym je zakładacie. Bezpieczniej naprawdę. Nie dość, że się zatrzasnąłem, telefonu przy sobie nie miałem, drzwi do mieszkania otwarte. Mówię, no przecież ani teraz do nikogo zadzwonić, ani nic. No cud, że miałem tą próbówkę w kieszeni i że te kliny tam leżały, to dzięki temu wyszłem, bo jakby tu nic nie było, by było posprzątane, to już po mnie. Po mnie siedziałbym tu i bym po prostu się modlił, że ktoś przyjedzie w końcu.
Dobra, sprzątam sobie cały bałagan, bo sufit jeszcze raz muszę pomalować, bo był raz tylko malowany. Chociaż pewnie jakbym go zostawił, to i tak by się nikt nie kapnął, że jest na raz. Ale gdzieniegdzie widać jeszcze takie pasy. Ja wiem, czy to widać pasy, chyba to bardziej widać cienie rzucane przez okno. No ale nieważne. Sufit jeszcze raz odmaluję. Za dużo mnie to nie kosztuje pracy. Co chciałem pokazać? <clears throat> Odnośnie drzwi to już się wypultrzałem, że centymetr nadproża trzeba skuć, bo przecież trzeba, bo się futryna nie zmieści. O, szkoda gadać. Ale jak oszczędza fabryka na opaskach, na materiale. Zobaczcie, że tu macie opaskę. Wyciągnę ją. Nie przyklejałem tego, tylko włożyłem. Tu macie opaskę jednolitą. Jest cała, wszędzie taki sam słój, taki sam wzór. A zobaczcie na opaskę, którą teraz wymontowałem. Zobaczcie ewidentnie, jak widać doklejany pasek. Nie wiem, czy to zauważycie, że tu jest ciemniej, tu jest jaśniej. I tak jest po całości równiutko przy linii odcięte. No widać to ewidentnie. Jak jest odcięta opaseczka. Czyli jest dosztukowane po prostu. Wygląda to, że ta okleina jest jednakowa, ale no, żeby tak było idealnie, idealnie wszędzie przycięte. I to widać, jeżeli to teraz nie wejdzie ten piórowpust za to, żeby to zasłonił, to tu będzie widać taki jasny, odcięty pasek na opasce. Od pierdnięcia komara. Ma się zamykać. No tak, to tak. Skrzyneczka całkiem inaczej wygląda. Zamontowałem gniazdko, jak widzieliście, w tym miejscu. Będzie można wtyczkę tu sięgnąć z tej strony. Poza tym to już ma sobie tam układać ojciec właścicielki ma to wszystko tam układać, tak? Prawdopodobnie te górne okno całe będzie wycięte po to, żeby był tutaj dostęp, żeby router włożyć i tak dalej, żeby go było widać, a to zostanie tak jak jest, bo tam będą kabelki upchane i tak dalej. Na pewno wygląda to 1000 razy lepiej, niż jak odstawała taka buła. Także, a z ciekawostek powiem, może niektórzy z Was widzieli, albo nie powiem, powiem na górze. No dobra, no to teleportuję się do góry i... O kurde! O, takie przechodzenie przez strop jest niebezpieczne, prawie w profile przywalił.
Dobra, no i co? Tu trzeba zaczynać od zera. Tam już tak ładnie. A tu taki pierdzielnik jeszcze. Kurczę, w ogóle ja tu się ruszyć nie mogę. Zobaczcie, że tu jest wszystko. O ile na dole na bieżąco dochodziło materiału, towaru i wszystkiego i sobie mogłem tutaj zmagazynować, dopiero stąd brać, o tyle tu już się nie można ruszyć. Płytki na łazienki są. Ogarnę sobie, posprzątam. Wszystko gdzieś w jeden róg zładuję, bo to są dwa duże zlewy kuchenne. W sumie te zlewy to ja zwiozę na dół, bo one są tu mi zbędne. Tylko mi tu miejsce zawalają. To jest jeden na górę, jeden na dół, więc ja je zwiozę. Tu elektryka już jest w dużej mierze zrobiona w pokoju. Co mi zostało, to tylko te kable do naprawy, które zostały dziubnięte. No grzejniki zdjąć, za grzejnikami zerem zrobić. Tak to już jest do przycierania, bo sobie to zrobiłem. Tu muszę tą puszkę rozdzielczą zamontować, instalację ogarnąć. W łazienkach instalacja też już jest, tylko popodłączać to. Oczywiście tu jeszcze geberit, wylewka, tu jest jeszcze wszystko w proszku. No, tu jest trochę lepiej. Wtedy co byłem jeden dzień, zalałem sobie. Tu zrobiłem. Także jest tu jest troszeczkę lepiej. No i tu mój bałagan. Ile tego jest? To się zwozi, zwozi, wnosi, a teraz ja nie wiem, gdzie się z tym podzieje. No co, uprzątnę to wszystko w tamten pokój. Ten pokój sobie przygotuję, poprzycieram go, zagruntuję, tak żeby on był do malowania. I z powrotem wszystko tu wniosę z tamtego pokoju, tamten sobie przygotuję i dopiero się wezmę za salon, czyli pierwsze to przeróbka elektryki, wszystko zagipsować, otynkować, popodłączać tak jak powinno być i biorę się za łazienki. Chociaż w międzyczasie pewnie trochę elektryki będę robił, trochę łazienek, tu coś przyleję, tu coś przychlapię, tu coś zamontuję. To będzie takie odrywanie się teraz troszkę tu, troszkę tu. Tu puszkę dowiercić. I takie tam. I takie tam. Tu trzeba się wkuć głębiej, bo tu, o ile tam na dole, ten pręt był dużo dalej. I tamta puszka się zmieściła dosłownie na styk. Obawiam się, że tu albo ona się nie zmieści, albo będzie odstawała. Ja bym ten pręt wyciął i ten pręt bym wyciął, ja bym się wkuł tam głębiej o te 2 cm. Tylko że co tu za dziura jest? O kurde. Bo może była do przenoszenia tych bloków żelbetowych. Tylko że inwestor nie chce, żebym ingerował w zbrojenie. Jeszcze to z nim przedyskutuję.
Pierwsze co to muszę ten bałagan sprzątnąć, czyli muszę mieć tamte dwa pokoje zrobione, żeby to wszystko stąd i moje graty w tamte dwa pokoje rozłożyć, a żebym mógł na salonie pracować, bo tak to ja się tu nie ruszę. Nawet nie ma szans, żebym się brał tutaj za salon, gdzie mam tu taki pierdolnik. Także pierwsze ogarniam pokoje, czyli puszeczki i elektryka, docieranie i dopiero reszta. Najpierw sobie zwiozę, mówię, te zlewy duże. Też nie wiem, co to jest, że to taki wielki ten zlew. Czy to jest wanna? W tym się będzie można kąpać? Tu więcej kartonu niż zlewu. Nieważne. Biorę się za porządki. Tego nie musi nikt oglądać. O, i zobaczcie. Tu na dole nie było tego węgiełka w ogóle. Cholera wie dlaczego. Tu węgiełek jest. Czyli o tyle dobrze, że tu prawie mam porówno, tu praktycznie nie będę ingerował. Ale znowu tu węgiełka nie ma. Ja nie wiem, jak oni tu... Tu jest każde mieszkanie sobie. Tu dali taki kawał. Zobaczcie. Jest tyle, zamiast to podzielić na pół i zrobić z dwóch stron taki sam, żeby było na drzwi na opaskę. To teraz ja muszę tu ściąć, a tu domurować. Ja nie wiem, czym się kierował ten projektant, czy ci wykonawcy, którzy to robili. Dobra, już nie marudzę.